Hejka, z tej strony Simolandas, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Kangurka Kao dwa. Dzisiaj przechodzimy kolejny poziom w tej grze. Ja już się nie mogę doczekać, więc zapraszam Was do łapkowania, subskrypcji mojego kanału, stawiania dzwoneczka, żeby nic nie pominąć i wpadania na moje social media. Linki macie oczywiście w opisie. A my przechodźmy do tego odcinka, bo dzisiaj czeka nas trochę dłuższa przygoda. No to Kao, powodzenia, a my lecimy.
Och, Kao, mój drogi przyjacielu. Wiesz, Kao, słyszałem, że masz problemy finansowe. Wskakuj na mnie, lecimy w tropiki.
No oczywiście, że jesteśmy pewni. Idziemy na wyspę, więc lecimy, zbierzemy tam, co nam zostało. No i, i tak naprawdę nie zostało nam dużo poziomów, żeby ukończyć tą grę. Dobra, jesteśmy tutaj i lecimy z naszym latającym przyjacielem, który pomoże nam się przedostać dalej. Więc najpierw musimy tutaj ogarnąć początek. O.
Hej, Kao, widzę, że się już dostałeś na naszą wyspę. Wskakuj, przeniosę cię dalej.
No to lecimy. Bierzemy się za ten poziom. Oj, oj. No nie, nie udało mi się. No trudno. Lecimy jeszcze raz. Dobra, tym razem mam nadzieję, że się uda, więc lecimy, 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 lecimy. No, no nie. O co chodzi, no. Dobra, może tym razem. Trzy razy sztuka. O, o. Udało się, dobra, dobra, dobra. No, no nie. No żarty jakieś. Dobra, może tym razem już się faktycznie nam uda. Dawaj, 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 dawaj. O, ledwo co? Ale prawie. I jesteśmy na dobrej drodze. No to teraz lecimy dalej. No, No nie! Wiecie co, może nie będę chwaliła, co? Za każdym razem jak chwalę, że już jest dobrze, to <laughs> giniemy. Więc zostawmy to tak, jakbyśmy nie chwalili. Jak pójdzie dobrze, to, to pójdzie dobrze. No nie. No, jakiś żart mnie dzisiaj męczy. Serio. <laughs> Zobaczcie, że też biję wszystkie beczki, ale po prostu wolę mieć wszystkie zaliczone z pewnością, czy wszystkie zbierzemy.
Hej, Kao, widzę, że się już dostałeś na naszą wyspę. Wskakuj, przeniosę cię dalej.
Powiem wam, ciężkie jest to sterowanie niczym wtedy, kiedy mieliśmy te pływanie i trzeba było pokonać tam tą płaszczkę, czy jakoś tak. Dobra, to mamy, czyli musimy lecieć tu, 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 o, o tu dokładnie, a tu się nie da skrócić. Nie, y. Tak się kończy właśnie moje skracanie. <laughs> No dobra, dobra, dobra.
Na miejsca gotowi?
Tak to się właśnie robi, jak się chce cwaniakować, jak to mówią. No, no nie. <laughs> Lecimy dalej. Dawaj, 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 dawaj. No. O, tutaj dokładnie, tak, tak, tak. No leci, leci, leci. O tu. Tutaj, dokładnie, tu, tu. O, o. O, dokładnie, dokładnie. Tu, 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 tu. O, tu. Te trzy beczki. Nie, nie, nie. O, dobra. Czekajcie, bo ja tutaj tak idę, idę. Tu. Tu, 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 tu. Delikatnie, delikatnie, delikatnie. No nie, ominęłam jedną beczkę. To nic, później to zbiorę po prostu. To, co ominę, to postaram się pozbierać. Ale te beczki są puste w sumie. To, to chyba tam nic nie ominę, tylko te większe są chyba z czymś. Nie, jednak nie. Beczki nic nie mają. Tu, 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 tu. O, o, tak, tak, tak. Wiecie, na wszelki wypadek zawsze te beczki lepiej zbić. O, o, o. No, no nie. <laughs> I od nowa. No i już prawie tam na drugiej stronie. O, dobra. Udało się. Oczywiście kilka razy musiałam to przejść dla was. Ale żyjemy, żyjemy. Lecimy dalej. Dawaj, dawaj, dawaj. O, już prawie, prawie. Dawaj, dawaj, dawaj. O. O, o. No, wlatuj tutaj. Czy tu coś mamy? O, gwiazdeczki. Dobra. No to lecimy dalej. Oj. Musiałam sprawdzić, ile nam brakuje. Na razie jest w miarę, w miarę. Zobaczymy na koniec, czy czegoś nie zapomnę. Jak tak, no to później poszukam. O, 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 dobra.
O, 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 o nie. O nie, dobra, jesteśmy tutaj. Tu, tu, tak. To tutaj coś... A nie, to nie w tą stronę. Wybaczcie, mylę po prostu stronę. Tam musimy lecieć. Tu, tu, tu. Tutaj. Tutaj. I tutaj. Opsa, opsa. I o tu, o tu. Dokładnie, o tu są gwiazdeczki, które mamy do zebrania. No halo. O, proszę bardzo i możemy wrócić i nic tutaj nie ominiemy. Dobra, tylko teraz, żeby to przelecieć i będzie dobrze. Dobra, udało się. No to idziemy dalej. Tutaj, tu po wodzie, nie, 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 nie. A, dobra. Jednak się tutaj nie utopimy, no ale wiadomo, że można tu sobie krzywdę zrobić, jak źle polecimy. No nie, tam jest ten do pokonania.
Świetnie! Zebrałeś pięćdziesiąt gwiazdek i udoskonaliłeś jedną ze swoich umiejętności. Teraz atak ogonem jest skuteczniejszy.
Cieszy mnie to, więc możemy teraz sterować sobie kangurkiem. Zbierzmy to, co tutaj widzicie. O tu proszę. Jeszcze beczka, czy tu coś jest? O, jest monetka, widzicie? Wszystko można sobie tam znaleźć. Tutaj są jeszcze beczki. O, proszę. Tu, co to, co to daje? Aha. Tu nic więcej nie ma. No halo. Tu coś się robi? Mhm. Więc po co to, to jest o tutaj? Bo nie rozumiem. Nie mam pojęcia. Dobra. Aha. Aha. To jest ciekawe. Tu, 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 tu. I tutaj, i tu przelećmy, bo tu widziałam gwiazdki już z daleka. Więc mamy. Wybaczcie za mój głos, jak słyszycie, ale jestem troszkę chora. I mam katar, i mam e, obciążone strasznie gardło. Więc tak naprawdę nie powinnam dla was nagrywać, żeby sobie jeszcze bardziej go nie zadrzeć, ale po prostu potrzebowałam tego, bo już dawno tego nie robiliśmy, czyli nie graliśmy w Kangurka Kao. Oprócz ostatniego odcinka. Dobra, zbieramy to, co tutaj mamy. Tutaj mamy jeszcze gwiazdki do zebrania. Zbieramy i lecimy dalej z poziomem. Dobra, czekajcie, może tu przelecę, będzie bezpieczniej po prostu wrócić. Więc tutaj wskakujemy, przenosi nas i lecimy dalej. Tu mamy kolejną trampolinę. Chciałam powiedzieć teleporter, ale tak się nie mówi, tylko trampolina. Więc tutaj i zbieramy tutaj to, co nam brakuje, czyli kryształy. O nie, ty dziadzie, no chodź tu ty. A masz ty. A masz ty. Dobra, mamy to. Musimy zebrać tylko to, co nam jeszcze brakuje. Czy tutaj coś jest na tej wyspie? Nie widzę, żeby było. Chyba nic takiego nie ma. A tutaj są gwiazdki, zaraz bierzemy. Ale wydaje mi się, że tak to nic więcej nie ma. Więc zbieramy te gwiazdeczki tutaj. I lecimy dalej z poziomem. W ogóle zobaczcie, fajną to mam lampę. Już dużo nam nie zostało, no ale jeszcze trochę trzeba zebrać. O, tu mamy jeszcze kryształy. I tu będziemy lecieć. Tylko pytanie, czy lecimy na tą wyspę, czy lecimy tutaj? Chyba tutaj mi się wydaje, bo na tą wyspę to raczej nie. No, raczej nie. Dobra, tu musimy uważać, żeby nie spaść. I tu też musimy uważać, żeby nie spaść. Czy my tu coś mamy? Nie. Na to wychodzi, że tutaj nic do spinania nie ma, ale wyobrażam sobie, że tu coś może lecieć, przed czym będę musiała uciekać, ale chyba jednak nie. Tutaj coś jeszcze mamy? No, wychodzi, że nie. No to lecimy tutaj. Aha, czyli mamy jeszcze tyle do przejścia. No to przechodzimy w takim razie. Tutaj hop, hop, hop. O, tu jest domek. Czy ten domek coś nam da? Nie wiem, może tu trzeba walnąć w ten dzwonek? Nie, nie. To nic nie daje. No to idziemy tu. Co mamy tutaj? O nie, znowu ten dziad! Kurde! Czy on musi zawsze tu być? Ała! Ty dziadzie, pac, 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 a masz ty. A masz, dobra. Mamy to. Czy tutaj coś jeszcze jest do zbierania? Chyba nie. W ogóle ten poziom jest przepiękny. Aż bym chciała sama popłynąć gdzieś, polecieć. O. Aż mi się marzą takie wakacje, no ale to jeszcze trochę czasu do tych wakacji. O, będziemy strzelać z szyszkami. Tylko pytanie, gdzie najpierw? Tu czy tu? W ogóle co to za platforma jakaś latająca tam w tle? Dobra. Niech będzie tu ten balon. Teraz strzelimy w ten drugi, żeby nam się po prostu nie myliło, jak będzie za dużo tych, tych. No może tutaj strzelimy jeszcze jeden, ze względu, że potem jak będę strzelała, to, to mi strzeli właśnie zamiast w to, to strzeli mi w ten drugi. O, okej. Mamy most, więc przechodzimy.
Tylko musimy uważać. Czy coś my tutaj jeszcze mamy takiego? Chyba nie. Tutaj więcej nic nie ma, żeby dostać. A tam jak mam ja się dostać? Może z tej wyspy, o tutaj tej zielonej. Będę mogła się tam dostać. Zaraz zobaczymy. Czekajcie, czekajcie. No chyba tak, tak. Stąd możemy się dostać tutaj i zebrać te rzeczy, które nam brakuje. Czyli kryształy i gwiazdeczki. No i musimy z powrotem się przetransportować w to miejsce, które tutaj widzieliście na początku, co weszliśmy tam na górę. Więc dobra, wskakujemy i przechodzimy przez most, żeby zaliczyć dalej zadanie. Misję. W sumie nie zadanie, misję. No i tu mamy iść dalej, no i idzie co jak. A, dobra, to tutaj była ta do przenoszenia, więc znowu lecimy do góry i tu chyba muszę iść, czy nie bardzo? Chyba nie. Po co w ogóle jest ta platforma tutaj? Hm, nie mam pojęcia. Zrobili platformę tylko po to, żeby była ozdobą? Nie wiem. O nie, tam będziemy płynąć po wodzie. <laughs> No dobra, jakoś damy radę. O nie, i będziemy jeszcze strzelać. No cóż, nie mamy wyboru. Płyniemy. Pewnie jakiś pająk nam wyskoczy. No a jak? Tak myślałam, tak myślałam i się dużo nie pomyliłam, więc strzelamy w te pająki. Auć, auć, auć. No nie jest to takie miłe. Ała, ała. Żeby mi się tylko udało, bo w poprzednich odcinkach nie zawsze było to dla mnie dobre. No ale dobra. Daliśmy radę. Mamy serduszko, więc życie nam oddali. I lecimy dalej. O nie, jakaś tabliczka śmiercionośna. Lawa, czy my będziemy musieli uciekać przed tą lawą? Oh no. Serio? No dobra. No to w takim razie uciekamy. Bo tu się zapada. O nie, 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 no to musimy uciekać. Dawaj, dawaj, kangurku. Dawaj, Kao, dasz radę. Damy radę, nie zginiemy. A to jak mam przeskoczyć? Chyba tak. O, dobra. O nie, tu są dwa. O, o, dobra, udało się. O nie, tu jest z przyspieszeniem. O nie, jeszcze tego ptaka tu nam brakowało, przecież on nas spowalnia. Spowalnia nas na tym. Kangurek by dał radę sam, no ale dobra, niech tak będzie. Jak tak chce, to tak niech będzie.
O nie, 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 nie. O, znowu teraz jesteśmy bez niego? No dobra. O nie, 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 bo tutaj się łamią podłoża. A, ała, tyłek spaliłam. To nic, to nic, to nic, to nic. Wybaczcie moje <laughs> ekscytacje albo po prostu przeżywania, ale po prostu chcę przejść ten odcinek z wami. O, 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 już jesteśmy przy końcu. O nie, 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 nie. Dawaj, kangurku. O, dobra. Daliśmy radę, daliśmy radę. Zbieraj te kryształki i lecimy dalej. Dawaj, dawaj. O nie, znowu ten ptak. Dobra. Skupmy się na tym, żeby przejść. Damy, damy radę. Damy, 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 damy. Nie, nie, nie. <laughs> Dobra, widzimy się za chwilę. Dobra. Jesteśmy, dawaj, dawaj, kangurku. Lecimy, już ci dużo nie zostało. Po prostej, po prostej, dawaj, dawaj, tylko nie spadnij. Lecimy, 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 już dużo nam nie zostało. Już tak mało. Dawaj, dawaj, zbieramy to, co nam brakuje. Dawaj, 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 dawaj. Jej! Udało się. Zebraliśmy wszystko? Tak, zebraliśmy wszystko, więc jeśli chodzi o ten odcinek, to tyle. Mam nadzieję, że wam się podobał. Łapkujcie, subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie dzwoneczek, żeby nic nie pominąć i wpadajcie na moje social media. Linki macie oczywiście w opisie. A my się widzimy w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia i cześć!